Hej, mamy już
jedenastego lipca, a ja się nie wyspałam, bo do trzeciej w nocy zrzucał się pierwszy odcinek vloga, także idę się ogarniać.
Hej! Właśnie się ogarnęłam, umyłam włosy w końcu i za jakieś dziesięć minut ruszamy w drogę, także muszę wypić herbatkę. Dobra, jedziemy na Morskie Oko. Koreczek.
No, nareszcie jesteśmy w Parku Tatrzańskim, teraz czeka nas droga do Morskiego Oka. sześć kilometrów w jedną stronę.
Poprawka, nie sześć, tylko dziewięć kilometrów. Zgubiliśmy Rudego po drodze.
Znalazł się, zgubiony. Co tam?
A nuda.
To znaczy jak na przykład on się wspinał po górach tam
Blondynka mi zniknęła.
Jaka blondynka?
e, na Andorze, to tamten se miał
Żadna, żadna.
Ze snu?
linkę po prostu wyżej zawieszoną.
Tak.
Ja pamiętam, jak ty w pociągu nie opowiadałeś.
A tamten zapierdala.
Nie, to nie ta Edytka. Gdzie spotkałem po drodze.
A.
Była ładna. No pozdrawiam tą blondynkę z ładnym uśmiechem, naprawdę.
Ale małe cycki miałem. <laughs> To wytnij.
Ile?
No to i to ja miało następne.
czterdzieści minut stąd, stamtąd miały być postoje są.
Nie patrzyłam na zegarek.
Jakaś jeszcze godzinka. No.
Ty rudy się tam czai.
Robimy sobie przerwę w podróży.
Ja chodziłem, ja chodziłem.
Opowiedzcie o problemie, jaki panuje w mieście Zakopane.
No, przychodzi do mnie cy cyganka. No, no nie wiem, czy to była cyganka albo opalona, wygląda jak cyganka. No, w sumie to taka Jehowa prawie, nie? No i ten, daje mi róże, to ja dziękuję tak bardzo, nie? Taki uśmiechnięty, zadowolony i wszystko, nie? Ona nagle, many, nie? I ja myślałem, że mnie szlak trafi. Dostałem róże i musiałem za nie zapłacić. Kumacie to?
Masakra.
Jeszcze, a to kurde taka... Taka lożka to była, że...
Ala miała to samo, nie? Z ulotką.
E, Alex, daj dwa złote. Nie! Oczysz mnie pan. Pedał to nie jest przekleństwo. Homoseksualista. Pamiętaj, że czarny to nie jest czarny, tylko Afroamerykanin, nie? Tak politycznie.
Ej, to są ostatnie, to są ostatnie darmowe kible.
No. Dobra, idę też.
Będzie krócej.
No, o dziesięć minut.
Tylko, że właśnie buciki. Młodzi. Buciki, nie?
Właśnie. Budziki. Niemcy?
Nie.
Nie, to by przyje... podbili Moskwę.
No właśnie.
Super są. Słuchaj, e, który stanął mi na drodze, była Polska.
Poważnie?
Ładnie pachnie?
Nie, woda górska po prostu, to jest czyste. Mogę sobie łyknąć? No.
Można?
No. Tak. E, trzecia ręka mi wyrasta już. <laughs> A ja sobie wezmę, o, o. No nie, nie, tu o. Bo ja w sumie...
No, to idziemy dalej na Morskie Oko. Idziemy już, no nie wiem ile, dość długo. Jesteśmy zmęczeni.
My i góra. Ja nie wolno.
Dobra, miła pani zrobiła nam zdjęcia, także mamy ładne zdjęcia. Tu można sobie zdjęcia. Ej, daleko jeszcze?
No.
No troszeczkę.
trzydzieści minut.
No mi mówicie minut to...
trzydzieści. Alex, trzydzieści.
Pół godziny słyszę, pół godziny.
Jak nie chcesz być wujkiem, Dobra, dwie godziny.
Pół godziny.
A, dobra, dobra.
Jak oczami to lepiej wygląda niż w aparacie.
No, to nie, te zdjęcia nie oddają tego takiego...
No, tak samo jak ja widziałem jak...
No wiesz, chyba to jest to, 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 bez, to bez przefliczone.
Czyli ile jeszcze?
To jest no mówię, że jak idziesz.
Kilka godzin.
pięćdziesiąt minut.
Jakbyś był cyganem, bym nie wziął.
Jeszcze Arafatka człowieku i byś mógł handlować bombami na bazarze w Iraku.
Dobra. Jeszcze kawałek. Nie wiem ile dokładnie. Karol będzie wiedział.
Nie wiem, z...
Ile?
Może do pół godzinki. Nie no, mniej.
No, Rudy, możesz mówić.
No otóż jesteśmy bardzo blisko Morskiego Oka. Tu widać troszeczkę.
Że my coś jeszcze dzisiaj robimy?
Alex się bawił. Ja idę do karczmy na pięć sześć piw.
Co? Dostaniesz łap. Po trzech godzinach podróży jesteśmy już na Morskim Oku. I szczerze mówiąc,
Jakoś mnie nie zachwyca.
no takie podsumowanie. To jest moja opinia, tylko i wyłącznie. Dobra, idziemy gdzieś tam wyżej. Ogólnie jeszcze nie wiem gdzie.
No ale sobie idziemy.
Nie? Wiesz, gdzie idziemy?
Nie.
No, także idziemy.
Ja idę za, ja idę za nimi.
Siedzimy sobie nad wodą, jakby widać, i odpoczywamy. Niedługo wracamy z powrotem, także trzeba nabrać sił.
Płynęła. O, mam robala. A już to poleci. Dobra, to ja sobie przygotuję. Ostatnia szansa, jak nie...
Ja bym sobie zarzucił ten deszcz. Się poświęcić dla technologii.
Olgierd nie może dosięgnąć telefonu.
Działa? No dawaj, dawaj.
No, wracamy z Morskiego Oka i jesteśmy zmęczeni, więc nie będziemy nagrywać drogi powrotnej. Zobaczymy się w autobusie lub w hotelu. Cześć! Właśnie wróciłam do hotelu, jestem bardzo, ale to bardzo zmęczona. Szliśmy cały dzień, wyruszyliśmy gdzieś około po dziesiątej, chwilę po dziesiątej, a jest już, już jest dwudziesta zero trzy, że trochę to trwało. Nie mam już nawet siły w sumie gadać, także wezmę się za zmontowanie tego filmu, zjem sobie coś tam i zobaczymy się następnego dnia. Ogólnie się tak spaliłam na słońcu, że nie wiem, czy to widać, ale tu miałam okulary, także wyglądam po prostu tragicznie. Już nie wspomnę o ramionach. Jestem po prostu spalona jak rak.
I wykończona, także pa pa.